Każdy z nas ma pole magnetyczne, nie?
No.
To są kulki magnetyczne KENKO. I teraz tak wyglądają. Odłożymy sobie. I ja chcę pokazać.
A będzie bolało?
Nie. Daj ręce tak, patrz, kciuki tak daj na zewnątrz.
No.
I daj do tyłu ręce. I dajesz je tyle, tak?
O. Uh-huh.
Czujesz?
No.
Dobra, spuść je na dół.
O.
I teraz pokażę Ci coś.
No pokazuj.
Dobra. Oddychaj sobie spokojnie. To jest coś, co ludzie nie wierzą. Ja też to nie wierzyłem.
No dobra.
Ale na podstawie doświadczenia z pacjentami, no zmieniłem absolutnie zdanie. To jest coś niesamowitego.
Podobno wszyscy jesteśmy skonstruowani z energii.
Tak. Nie, to nie jest podobne, to jest na sto procent.
No podobno, nie, to na sto procent, tylko każdy ma jakąś tam część.
To jest fizyka i to każdy ma swoją energię, tak. Jesteśmy otoczeni polem magnetycznym. Jeżeli to pole magnetyczne jest zachwiane, to powoduje też te y, zaburzenia. Dobra, daj ręce jeszcze raz.
No.
Popatrz, ile, ile bardziej odgiąłeś do, do wewnątrz.
No.
To jest jakieś trzydzieści procent.
Prawda.
Widzisz?
No jest, jest.
Po dwóch tygodniach...
To nie jest, to nie jest fotomontaż, ja go kocham. Ludzie, naprawdę.
Po, po dwóch tygodniach... Po, po dwóch tygodniach,
Nagrywane ciągiem.
No.
yy, tak jak ja to sprawdzałem, dwa tygodnie na wakacjach z ludźmi, których w ogóle nie znałem. Żeby nie było, żeby nie było przekłamania.
Nie, no to przecież to nie, to my się tylko znamy z masażu, no to...
Tak. Więc yy, i po dwóch tygodniach wszyscy ludzie dotykali rę-, rękoma się z tyłu, więc to jest coś niesamowitego.
Nie no.
Tak odpuszczę.
Wspaniałe.
Ja Boga kocham. Poważnie, ludzie.
Więc dlatego i kierowcom też również polecam wkładki KENKO, bo KENKO to jest taka dosyć duża firma, to są dwa, e, dwa różne, e, e, jakby dwie różne, dwa różne klany, e, z, z Chin czy z Japonii, nie pamiętam dokładnie. I one stworzyły właśnie coś dobrego, e, filtry do wody, bardzo dobre KENKO i również te, magne-, te takie, e, rzeczy z, magne-, z, z polem magnetycznym, wkładki do butów, bardzo dobre, sam je, sam je noszę.
No. Ja też kupiłem.
Kupił też Zbyszek, więc, więc naprawdę ja polecam bardzo gorąco, chociaż nie mam z tego nic, żadnych profitów, więc polecam, bo, bo coś jest co dobrego, to, to fajnie mieć.
No ale rzecz nie tania, także...
No nie, no nie, nie jest tania, ale jest bardzo
No nie, ale...
Zdrowie kosztuje.
dobra.
Dokładnie.
Niestety.